Wartości domyślne to ustawienia, które są zaznaczone po wejściu w interakcję z danym elementem. Najczęściej występują w formularzach, polach wyboru czy listach rozwijanych. Są bardzo ważne, podejmują decyzje za użytkowników. Statystycznie użytkownicy rzadko zmieniają domyślne ustawienia. I pokazuje to pierwsze badanie. Tutaj mieliśmy przykład, jeszcze zanim wrócimy do badania, mieliśmy przykład właśnie domyślnych ustawień. Po pierwsze, domyślnym ustawieniem jest od razu zaznaczenie wyceń paczkę, tak, ponieważ jest to najczęściej wybierana forma tutaj przez klientów. Dodatkowo domyślnym ustawieniem jest doręczenie wybrana Polska, tak, również najczęstsze tutaj najczęstszy kraj, jeśli chodzi o wysyłkę. Ok, ale wracając do badania, to tutaj mamy badanie, które mówi nam o tym, że tylko 5% badanych zmieniło domyślne ustawienie na stronie. Z kolei tutaj badanie przeprowadzone przez Facebooka wykazało, że użytkownicy zdezorientowani co do ustawień prywatności zwykle zakładają, że domyślne opcje, które zaznaczymy w polityce prywatności, czyli akceptuj, tak, pliki cookie i tak dalej, to opcje najlepsze i najkorzystniejsze. I tego dotyczy właśnie pierwszy punkt, by wybrać najkorzystniejszą opcję. Ustawiając wartości domyślne, oszczędzasz czas użytkownika, który musiałby poświęcić na zastanawianie się, jaki wybór jest najlepszy. Domyślnym wyborem powinien być taki, którego oczekuje większość użytkowników. I tak jak mieliśmy poprzednio, tak tutaj również mamy taką stronę zamówienia, gdzie mamy zaznaczony tutaj zaznaczoną opcję, tak, gwarancji. Jest to najczęstsza opcja wybierana. Tak samo tutaj mamy domyślnie wybraną płatność miesięczną, a nie jednorazową i domyślnie mamy tutaj zaznaczoną pierwszą opcję dostawy kurier. Dzisiaj u Ciebie cena 19 zł. Tak więc jak widzisz, takie zaznaczenie domyślne pomaga szybciej przebrnąć przez dany formularz, tak samo jak na tej stronie, tak. Tutaj nie musimy zaznaczać, mamy od razu zaznaczoną opcję wyceń paczkę, doręczenie do Polski. Dlaczego opcje domyślne są takie ważne? Ponieważ ludzie szybko skanują formularze, dlatego też niektórzy nawet nie spojrzą na inne opcje, by przeanalizować swój wybór. Wejdź na jakąkolwiek stronę z rezerwacją lotu i z pewnością na większości z nich domyślnie będzie zaznaczona opcja lot w obie strony. Stanowi to najczęstszy wybór klientów.
I jeśli chodzi o kolejny punkt, to mówi nam o tym, by zrobić to za użytkownika. Pisanie wiąże się z wysokimi kosztami interakcji i zajmuje dużo czasu. Dlatego tam, gdzie możesz, ogranicz pisanie, wypełniając pola już wpisanym tekstem, tak? Tak jak tutaj. Mamy wybrany kierunkowy, mamy wybrany kraj. Dzięki temu użytkownik nie musi tego wpisywać ręcznie. Jeśli aplikacja skierowana jest dla użytkowników z Polski, to wybierz właśnie już domyślnie ten właśnie kraj. Tutaj tak samo mamy stronę Znany Lekarz i mamy tutaj coś takiego jak umów wizyta. Adres od razu zostaje tutaj wpisany ten, który podał lekarz, tak, w którym przyjmuje, i wybierz typ wizyty. Zauważcie, nie ma tutaj wybierz wszystkie, tylko mamy tu zaznaczoną od razu najczęstszą wizytę, tak? Najczęstszy typ wizyty, której wybierają pacjenci. I tutaj mamy również zaznaczoną domyślną opcję, czy jest to Twoja pierwsza wizyta? Tak. Tak więc jak widzisz, wiele tutaj, jeśli chodzi o opcje domyślne, jakby opcje domyślne przyspieszają, tak? Interakcje właśnie, czy to z zamówieniem, czy z wysłaniem formularza. Innym przykładem domyślnych opcji może być automatyczne wykrywanie na podstawie lokalizacji. I właśnie ten trik stosuje InPost. Jak widzisz, mamy tu formularz nadania paczki i oczywiście opcje domyślne są tutaj zaznaczone, tak? Mamy zaznaczony sposób dostawy, mamy od razu zaznaczony rozmiar paczki, ponieważ właśnie te opcje najczęściej wybierają klienci. Ale zobacz, co tutaj mamy. Mamy tu właśnie lokalizację, tak? Dzięki temu od razu będziemy mieć tutaj na mapie naszą, widzimy, nasze miasto, tak? I szybciej nam tutaj wybrać dany paczkomat. Ok. Nie musimy wpisywać tutaj ręcznie, tak, miasta, ulicy i tak dalej, tylko dzięki lokalizacji od razu mapa nas tutaj pokierowała w odpowiednie miejsce. Tak więc opcji domyślnych, przykładów opcji domyślnych może być naprawdę sporo. My tutaj jakby chciałem Wam pokazać tylko, by nie ignorować tych opcji domyślnych. Naprawdę robią one, można powiedzieć, robotę, jeśli chodzi o użyteczność. I na pewno w każdym projekcie da się zastosować jakieś opcje domyślne.